Chwała Bogu. Słuchajcie, wczoraj mówiłem o tym, że Ewangelia, dobra nowina, jest to dobra nowina o tym, że Bóg przygotował dla nas miejsce pełne obfitości, pełne niezależności, pełne pokoju, pełne e, odpoczynku. I od nas zależy, czy wyjdziemy z tego oblężonego miasta i wejdziemy do odpocznienia, czy będziemy nagle na, e, cały czas tkwić w tych naszych przyzwyczajeniach i w tym, gdzie jesteśmy. Teraz tylko pytanie, e, czy i w jaki sposób możemy wejść do tego odpocznienia Bożego? E, w jaki sposób możemy się pogodzić z, go, e, z Bogiem? Ale to pytanie już zadał e, jeden człowiek, nazywał się Nikodem. Przeczytam teraz taki fragment. On e, był sobie człowiek z faryzeuszów imieniem Nikodem, dostojnik żydowski. Ten przyszedł do Jezusa w nocy i rzekł mu: Mistrzu, wiemy, że przyszedłeś od Boga jako nauczyciel, nikt bowiem takich cudów czynić by nie mógł, jeśli ty, jakie ty czynisz, jeśli by Bóg z nim nie był. Odpowiadając Jezus e, rzekł mu: Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, jeśli się kto nie narodzi na nowo, nie może ujrzeć Królestwa Bożego. Rzekł mu Nikodem: jakże się może człowiek narodzić, gdy jest stary? Czyż y, może powtórnie wejść do łona matki swojej i urodzić się? Odpowiedział Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, jeśli się kto nie narodzi z wody i z ducha, nie może wejść do Królestwa Bożego. Co się narodziło z ciała, ciałem jest, a co się narodziło z ducha, duchem jest. Nie dziw się, że ci powiedziałem, musisz się na nowo narodzić. Wiatr wieje dokąd chce yy, i szum jego słyszysz, ale nie wiesz, skąd przychodzi i dokąd idzie. Tak jest z każdym, który się narodził z ducha. Odpowiedział Nikodem i rzekł do niego: jakże to może się stać? Odpowiedział e, Jezus i rzekł mu: jeśli jesteś nauczycielem w Izraelu, a tego nie wiesz, zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, co wiemy, to mówimy i co y, widzieliśmy, o tym świadczymy, ale świadectwa naszego nie przyjmujecie. Jeśli nie wierzycie, aby y, gdy wam y, mówiłem o ziemskich sprawach, jakże uwierzycie, gdy wam się, y, gdy wam będę mówił o niebie y, niebieskich? A gdy się, y, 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 a nikt nie wstąpił do nieba, tylko ten, który zstąpił z nieba, Syn Człowieczy. Jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak musi być wywyższony Syn Człowieczy, aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny.
Słuchajcie, może te słowa gdzieś na pierwszy rzut ucha są trochę zawiłe, ale prawda jest taka, że aby być z Bogiem, tak jak powiedział Jezus, należy się narodzić z ducha. Co to znaczy narodzić się z ducha? Ja kiedyś, będąc jeszcze dzieckiem, zastanawiałem się, jak to jest, że wszyscy mi mówili, że człowiek ma ciało, ma duszę, a tutaj jest mowa o duchu. Czy to jest coś innego niż dusza? Czy to samo? Kiedy poczytamy trochę więcej Pisma Świętego, zobaczymy, że wyraźnie jest napisane, że człowiek to nie tylko ciało, dusza, ale też duch. I ten duch e, e, musi być, że tak powiem, uaktywniony przez samego Jezusa Chrystusa. Kiedy w naszym życiu e, wywyższymy Jezusa Chrystusa, e, narodzimy się na nowo i zaczynamy e, chodzić w duchu. Nasz duch e, ludzki zaczyna być aktywny i zaczyna komunikować się z Bogiem. Jesteśmy w stanie e, Boga zrozumieć, jesteśmy, jesteśmy w stanie przyjść do Niego. Czyli aby zostać zbawionym, należy się narodzić z ducha. Aby się narodzić z ducha, należy wywyższyć Jezusa Chrystusa w swoim życiu. E, tu są ciekawe słowa powiedziane, że, e, e, że ducha poznajemy po tym, e, po, jego, po skutkach jego działania. E, jego ducha, że ducha nie jesteśmy w stanie zobaczyć i zbadać naszymi e, myślami, naszymi, e, e, naszymi oczami, ale e, e, rozpoznajemy go po działaniu. To jest napisane, że e, tak jak wiatr wie, dokąd chce i przychodzi, e, skąd, i przychodzi skąd chce, tak samo jest z ludźmi, którzy są w duchu. I słuchajcie, popatrzcie na własne życie, bo e, czasami się, nam się wydaje, że nasze życie jest, jest fajne, że jest wszystko w porządku, że w ogóle jesteśmy tacy dobrzy i w sumie nie grzeszymy. Ale kiedy spojrzymy na skutki tego, co robimy i na skutki e, naszego działania, będziemy wiedzieli, w jakim my duchu chodzimy i w jakim duchu e, działamy. Słuchajcie, wyobraźcie sobie na przykład, że e, ktoś jest, e, z, e, ktoś się zezłościł. Jest taki duch złości. E, jego działanie jest po prostu takie, że e, zaczynamy się denerwować, zaczynamy źle myśleć o drugiej osobie, że zaczynamy, e, e, zaczynamy obwiniać drugą osobę o to, że jesteśmy źli. Tak działa duch złości. A jak działa Duch Boży? Duch Boży działa w Bożej miłości. Nie osądza, e, e, kocha drugiego człowieka, stara się mu pomóc, e, stara się go zrozumieć.
I po skutkach naszego działania jesteśmy w stanie rozpoznać, e, rozpoznać to, dokąd idziemy i co robimy. E, słuchajcie, popatrzmy na nasze, na nasze życie. Popatrzmy na otaczający nasz świat. Dokąd on nas prowadzi? Czy prowadzi nas w Bożym kierunku, czy prowadzi nas zupełnie e, w przeciwnym? Jeżeli popatrzymy na to, co jest mówione w telewizji, jak wypowiadają się politycy, albo e, co jest e, wywyższane e, przez, e, przez innych ludzi, to e, zupełnie nie są Boże rzeczy, bo jest wywyższana rozwiązłość seksualna, w ogóle e, świetną rzeczą e, dla każdego, dla, dla człowieka, który, którego popatrzysz i się prezentuje w telewizji, jest to, ile zdobył kobiet na przykład. E, a Słowo Boże mówi zupełnie inaczej. Mówi, nie cudzołóż. E, I wiesz ci co? Jest, e, e, jest tak, że żyjąc z Bogiem, e, te pragnienia i to, co, e, to, co chcemy osiągnąć w naszym życiu, jest zupełnie inne od tego, co daje nam świat. Wiecie, prawda jest taka, że ten świat, mimo że pokazuje, że te złe rzeczy są fantastyczne, one nie są fantastyczne, bo prowadzą nas do upadku, prowadzą nas do ślepego zaułka, z którego w pewnym momencie nawet nie jesteśmy w stanie się wycofać. Nasze oczy zamykają się na Boże zbawienie, zamykają się na e, prawdziwe życie z Bogiem. I nie możemy, nie możemy wejść w tą dobrą nowinę, nie możemy wejść w to odpocznienie, bo jesteśmy tak e, zakręceni, zamotani przez grzech, że tracimy sprzed oczu to, co Bóg dla nas przygotował. Ale żyjąc z Bogiem, e, e, szukając tego, co Jego e, i słuchając głosu Ducha Świętego, zaczynamy e, wydawać dobre owoce. Wiecie, kiedy byłem człowiekiem jeszcze daleko od Boga, wydawało mi się, że żyję dobrze, ale moje serce, moje myśli były złe. Kiedy przyszedłem i spokutowałem przed Bogiem i narodziłem się na nowo, zobaczyłem, że przemieniłem się w środku, że może i upadałem, może e, czasami e, postępowałem i szedłem w innym kierunku niż Bóg chciał, ale moje serce było inne, moje pragnienia były inne, moje pragnienia były e, Bożymi pragnieniami. To, co e, Bóg we mnie zmienił, to jest e, sposób patrzenia na innych ludzi. I to było dla mnie najbardziej namacalne. Dosłownie dzień po nawróceniu zaczynałem patrzeć na ludzi jako pięknych, wspaniałych. Zaczynałem patrzeć na nich bez osądu i zacząłem na nich patrzeć jak na ludzi, którzy mają pełen, pełno potencjału. I słuchaj, yy, dzisiaj mówię do ciebie, bo yy, być może jesteś w miejscu, że uważasz, że nie możesz robić nic dobrego, że nie jesteś w stanie yy, być dobrym, bo yy, jesteś w jakimś w kiepskim miejscu, albo czasami może jesteś w dobrym miejscu, które wydaje ci się dobre, ale tak naprawdę błądzisz i twoje serce płacze. Przychodząc do Boga, odzyskasz nową naturę. Rodząc, rodząc się z ducha, zaczynasz słyszeć Boży głos. Zaczynasz być prowadzony przez Ducha Świętego i twoje życie zaczyna się odmieniać. Zaczyna się odmieniać twoje życie, zaczyna się odmieniać życie ludzi, którzy cię otaczają. Zaczyna się odmieniać życie ludzi, których spotykasz na swojej drodze. Wiecie, kiedyś też lubiłem chodzić na imprezy, chodziłem, lubiłem chodzić na piwo, lubiłem gdzieś nocami spędzać, noce spędzać w barach. Ale słuchajcie, kiedy się nawróciłem, moje serce zaczęło płakać na ludzi, którzy szukają spełnienia w, w barach, szukają spełnienia w, w szukaniu jakichś kontaktów seksualnych. To jest złe, to nie jest dla ciebie i to donikąd ci nie, za, nie zaprowadzi. Alkohol, rozwiązłość czy czczenie innych bogów do niczego nie prowadzi. Słuchajcie, znam ludzi, osobiście znam ludzi, którzy są wysoko w hierarchiach władzy i swoje szczęście i swoją władzę opierają na tym, że oddają czci innym bogom. Swoją, swoje szczęście opierają na okultyzmie. Wierzcie mi, że ci ludzie, mimo że docześnie dzisiaj mają władzę, mają pieniądze, tak naprawdę są nieszczęśliwi. Dlatego, że aby mieć tą władzę i mieć te pieniądze, oni muszą przez cały czas walczyć. I może w telewizji wyglądają uśmiechniętych, może niektórzy im zazdroszczą, ale tak naprawdę w środku są e, wypaleni, w środku e, oni są zrozpaczeni. I to, ta mina, ta e, ich, e, ich to zadowolenie, które pokazują na zewnątrz, jest tylko taką przykrywką, jest taką maską e, takiego człowieka zrujnowanego w środku. Bo prawdziwe życie i prawdziwe szczęście, prawdziwe odpoczynie masz tylko w Bogu poprzez Jezusa Chrystusa. Nie ma innej drogi. I może dzisiaj e, osiągasz jakieś sukcesy inną drogą, ale uwierz mi, że ta droga się skończy i skończy się przepaścią, bo nie ma innego Boga jak e, żywy Bóg, Bóg Abrahama, Izaaka i Jakuba. I nie ma innego zbawienia jak poprzez Jezusa Chrystusa, który oddał swoje życie i przelał swoją świętą krew za ciebie, za mnie i za każdego innego człowieka. Ale ty masz wybór, czy to przyjmiesz, czy nie przyjmiesz. Amen.